Jedziemy windami w kamienicy na ulicy Mokotowskiej 12. Mamy tutaj dwie windy ZUD. Jedną dwuskrzydłową, a drugą normalną. To jest, słuchajcie, unikat, żeby winda, żeby była dwuskrzydłówka w kamienicy oczywiście. My teraz jedziemy na normalną windę odważnikową. Z tego co wiem, ona będzie na parterze. Właśnie drzwi nie były dotknięte, no i mamy pierwszą windę odważnikową. No ja właśnie teraz nagrywam w kamienicy na ulicy Mokotowskiej 12. No i tutaj mamy dwie windy odważnikowe. Pojadę na ósme. Jeszcze raz. Cześć, pozdrawiam. Ale fajna na dodatek. No tam drzwi są niedotknięte. Musiałem nagrywać z ósmego, bo jakiś gościu tam był, ale puściłem go. Na szóstym tutaj jest oryginalna tabliczka. A tutaj jest ta dwuskrzydłówka, o której wam mówiłem. Jezu, słuchajcie. No to jest unikatowa winda, tamta winda odważnikowa na Mokotowskiej 12. Jedziemy na ósme. No to jest ogólnie unikat, słuchajcie jeszcze, że windy odważnikowe, czyli tamte dwuskrzydłówki były w kamienicy. No i właśnie zaraz pojedziemy tą dwuskrzydłówką. Będzie ciekawie. Będę miał inną windę w dzisiejszym odcinku. No po prostu też mamy panel. Z tego co wiem, to na czwartym czasami cały czas stoi, więc zaraz pojedziemy na czwarte. No i mamy windę odważnikową, moi drodzy. I jeszcze dwuskrzydłówkę. Zaraz przejdę do drugiej windy. Tu jest zakaz palenia. No i mamy dwie windy odważnikowe. Nawet fajnie. Ech, jak ja mam szczęście po prostu. Czwarte. Dobra, jadę na czwarte, bo i tak tam stoi dwuskrzydłówka. Takie oświetlenie klasyczne. Przegląd do września 2023. No, piękna, piękna. Dobra. Jest czwarte. Dobra. Wchodzimy, wychodzimy. I tu jest ta skrzydłówka, którą się no teraz przejdziemy. Tym cudem przejechałem. A teraz dwuskrzydłówka. Tak wygląda kabina jeszcze. Dobra, zamykamy pierwsze drzwi. Teraz drugie.
Jedziemy na ósme. Dwuskrzydłówka, no. Coś takiego to pierwszy raz widzę, nie? No piękna! Ajajaj. To jest ten normalny odważnik, a tutaj mamy tą dwuskrzydłówkę, powiem wam szczerze, że po prostu piękna. Jeszcze nigdy dwuskrzydłówką nie jechałem, pierwszy raz jadę. Zaraz jedziemy na S. Dobra, jedziemy na S. Na... Ja pierdzielę. Co się stało? Czasami... O! Jedziemy na czwarte. Powiem wam szczerze, co się stało, ale wolę na partię jeszcze jechać i na czwarte. No i wrócić tym odważnikiem, co stoi na czwarte. Powiem wam szczerze, że no normalnie piękny klasyk. No po prostu pierwszy raz widzę taką skrzydłówkę. O, sobie pojechała i tak. Dobra. Mogę pojechać jeszcze. O, rygiel tu jest. Czekajcie. Co jest? O, teraz rusza. No i mamy pierwszą windę dwuskrzydłową nagraną. I to w kamienicy jeszcze. Jest wyższy. Pozostawię windę. Czekajcie, muszę go zostawić na czwartym, więc. Dobrze, nikogo nie ma, więc jadę. Dobra, poczekamy na razie. Rok budowy 1967. Pan jest o taki, więc... Właśnie ktoś czeka na odważnika, więc... Zobaczcie, tu pierwsza widać, a tu jest rygielek, więc czekam. Dobra. Dobra. Pojadę ledwo na to czwarte. Ech.
No dobra, jadę. Jadę dwuskrzydłówką. I tak. Tam na górze nie ma tam ani jednego tarasu, więc... Patrzcie, rok 1967. O, na czwartym jeszcze stoi? Nie, sobie wyjechała. Dobra, muszę otworzyć z obu stron. To jest klucz tutaj. Także to były dwie windy ZUD, dwuskrzydłówka i oryginalna winda ZUD na ulicy Mokotowskiej 12.